Fuck? Gdzie oni są ukryci, kurwę? Kurwa.
Może być po prawej.
Mi bomba! Masz, masz kałacha na dole, jakbyś chciał.
Ja nie potrzebuję kałacha. Potrzebuję teammateów, których nie mam, bo mi umierają.
Dobra, nie
Nice, nice.
Ja pier...
Ganguli guli guli guantao ling gangu ling gangu.
Five minutes later.
Guantao ling gangu ling gangu ling gangu ling gangu.
Chłop przebiegł, przebiegł całego mida, ja skróciłem po cichu i on zaczął skradać się kurwa pod koniec, nie? I piknął mnie z kuckiem. Mnie pokurwi.
To to ten kucek.
No nie znasz Klaudiusza Kuc?
Under.
Patrz plecy. Mamy pakę na sajdzie.
On biegnie do...
Jest mid.
Ty jesteś pokurwiony, nie?
Góra, góra, góra. Znowu mi coś.
Jakiegoś flasha tu dali?
Mi coś znowu?
Tata mida zajęli. Cofam pod...
Rzucili
Short jeden! Kuba, spokojnie. Kuba, Kuba, Kuba! Kuba!
Jak to jest, że nasz y, członek drużyny z rangą kałach zamyka?
A Silver są u góry.
Jak to jest, że nasz członek drużyny, który jest na kurwa górze tabeli, waży pięćset kilo?
Chodź, chodź, chodź.
Auć. Pierdolony. Doniczka pierdolona.
Short jeden.
Ten co o, pa o parapet się uderzył, kurwa.
Ja, ale Haratek. Jest źle z tobą.
To już pierwszego najda wjechał w kogoś?
Nie.
Nie.
Jest skibidi sakalingam guli guli guli.
Ja pierdolę. Wyrzuciłem bombę. A Kuba ma bombę, nie.
Celujcie się wszyscy na blisko.
Dobra.
Bitch.
Trafiłem za pierwszym.
Jak się tylko potknę albo uderzę w mały paluszek, to po mnie.
Kuba! Jak on nie zginął?
Przez smoka się
Ale goni mnie kurwa, jakby wiedział, że mam loa.
Strzelajcie, strzelajcie na, na trochę, po trochu. Nie za mocno, Alex.
Nie, dobra, Alex, Alex znowu jest po prostu inny, nie?
Dobra, strzelajcie trochę.
Alex jest znowu po prostu inny.
Alex Kubę po głowie strzela. Nie, Alex, odsuń się.
To co miałem zrobić?
Ja nie mogę, ja z Alexem po prostu nie mogę, ja się poddaję, nie?
Wszystkie mam.
Compramos carros y camionetas viejas para desarmar.
I po to jak, i po tym jak cię zabiję.
O kurwa, ty, coś.
O kurwa. Dwa boty się spotkały w połowie.
Ale movement! Kobra! Wow!
Panie Klodi, dochodzę. Mam defa.
O, ja też.
Dochodzę, mam defa.
Leży.
Teraz komu wierzyć?
Ja nie mogę!
Zrób lewo. Nice, take for
Absolute.
Ronaldo, Ronaldo, what was
Absolute cinema.
Nice, nice flash, nice flash.
Oh my god. Ale bunny hopem poleciałem.
I cofamy, zbejtowane i cofamy.
Ale wejcik, ale wejcik, nie.
Ja już mam dosyć, kurwa.
Nie, no nie, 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 nie.
Matko, jestem świetny, ten też garę gram.
Gdzie ta kurwa paka? Gdzieś, co? Gdzie ta paka jest? Ona jest pod nami?
No tak.
Ja
Coś upośledzony.
No to jest kurwa klasyk, że desert taki.
Nie, No, serio.
Ej, dobra.
Jeszcze jeden.
Nie, no nie wierzę. Przed schodami.
Nice, bro.
Nie, nie, dobra.
Zabiłem?
Nie wiem jak.
Zabiłem?
Nie.
Było dziesięć, nie, dzie, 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 dziesięć jedenaście i wygrywaliśmy każdą rundę.
O kurwa,
Nie taki ma kurwa.
Plecy, bo od pleców może być.
L M V O, to jest ten chiński agent.
Tak.
Słyszałeś go? Słyszałeś go? Słyszałeś go? On tam jest, on tam jest!
Guli, guli.
Lingang, guli, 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 guli.
Mnie po kurwie gra z wami, nie?
Weź call vote, kick player toxic i gramy bez niego. Po prostu mogliśmy premiera sobie odpalić bez niego.
Desert jest, deserta bierzemy na zmianę.
Spierdolony.
To ty kurwa zaczynasz odpalać takie Discorda i pisać sobie zamiast grać.
Co to kurwa znaczy?
O ty kurwa, tobie mikrofon nie działał, kurwa, Haratek się czterdzieści siedem minut spóźnił.
A co ja mam do tego?
A Haratek czterdzieści siedem i chuj.
Ja właśnie wody.
Kurwa, rykoszetem oberwał.
Ile mam czasu do rozpoczęcia rundy?
Thank you, Habibi, thank you.
No problem, no problem. Sama lam, sama la.
Samala mala mala.
You want to come with bomb here?
Jaka ty łazisz?
Piękny timek.
Timek.
Proszę podnieść papkę, papkę. To mi się to.
Who the fuck is papka?
Kuba leci.
Sekretka jeden, sekretka jeden, uważaj.
Uważaj, tu był, Kubusiu, uważaj.
One under green.
Lubię, jak się tak słodko do niego mówi. Dobrze, Kubusiu, jeszcze to musisz zrobić.
Nienawidzę was, nie wyrudę.
Haratek wymiana? Haratek wymiana.
To co?
Wymiana.
U góry? Czy na dole? Ja kosę mówię, jak zostawicie go.
Ja, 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 ja tego. Chłopie, mam trzy H P.
G G, G G.
Dasz radę.